Witam na czytaniu świąteczno-noworocznym. Tutaj przygotowane są właśnie takie koperty dla każdego znaku zodiaku. Teraz czas na właśnie na byka. <clears throat> Dobra, więc zacznijmy. Dobrze. Zacznijmy może właśnie od karty. Od karty kryształowych aniołów. Tak, tak wygląda karta. <clears throat> O czym karta właśnie mówi? Na pewno o tym, to jest przede wszystkim kwarc różowy. Karta mówi, żeby kochać życie. Wskazana jest właśnie nowa miłość, podążanie w stronę miłości lub właśnie odnawianie romantyczne, może dotychczasowej wielkiej miłości. Dobrze. I teraz tak, amulety, czyli <clears throat> talizmany. Nie wiem, czy gdzieś tutaj nie zgubiłam, bo są takie malutkie. <clears throat> No nie, dobrze. Jest laska, czyli tutaj jest wsparcie, oparcie, bezpieczeństwo, ale też jest właśnie podpora w takich trudnych, ogólnie trudnych chwilach życiowych, chwilach. Jest korona, czyli władza, poważanie, jakieś zaszczyty. No i oczywiście tutaj, a właśnie dwa razy laska, dwa razy, dwa razy laska, czyli podwójnie <clears throat> wsparcie, oparcie. I tu jeszcze, jeszcze jest na końcu grzybek. No chodź tu. Dobrze, czyli grzyb to jest w zasadzie na szczęście, czyli to jest na pewno spełnienie, to jest dobra, pozytywna energia. Jeżeli mówimy o jedzeniu, <clears throat> właśnie takie coś sugerowane dla, dla byka. Tutaj jest więcej może wprowadzenia do życia, do, do pożywienia właśnie ryżu, może chleba, czyli właśnie więcej tych węglowodanów. Więcej węglowodanów, ale to też jest właśnie być może dieta, czy w ogóle jedzenie byka może jest zbyt albo tłuste, albo zbyt mało właśnie Na przykład ryżu spożywa, czy chleba. I to, żeby nie czuć właśnie głodu, czyli taka, taka sytość. <clears throat> Natomiast też tutaj jest dużo mikro właśnie elementów, dużo jest żelaza, witamin, czyli <clears throat> na pewno to wyjdzie na, na zdrowie. Jeżeli chodzi o sugerowane zwierzę, tutaj jest mysz. O czym właśnie mówi ta mysz? Mysz, czyli na pewno to jest właśnie gryzoń, ale to też jest właśnie gatunek płochliwy. Zawsze z, z ukrycia gdzieś tam działa, po cichu. No i na pewno przynosi dużo, dużo strat. I na co byki powinny uważać? Przede, przede wszystkim trzeba uważać, aby nie odczuć właśnie strat w swoim życiu i wyjść być może z nory, żeby na przykład na zewnątrz zostać na przykład zauważonym, żeby gdzieś nie chować się, żeby iść gdzieś <clears throat> do przodu. Teraz właśnie te karty, takie trzy karty, takie z życia, czyli taka obyczajówka. O czym one mówią? Tutaj są trzy karty. Te karty mogą mówić o tym, że byki, tu chodzi głównie o, o odzież, o ubiór. Coś powinny właśnie zmienić w sobie, coś ulepszyć, może właśnie w swojej garderobie. Coś ulepszyć, coś naprawić może, coś przeszeregować, to co już coś poprać, może właśnie przeszeregować i przepatrzyć właśnie swoją szafę, zrobić porządki na pewno. No i powyrzucać to, co właśnie jest niepotrzebne, to, co przede wszystkim zagra, zajmuje miejsce, aby zrobić miejsce na coś nowe, a też żeby po prostu w każdej chwili byk mógł to, czego szuka, przede wszystkim znaleźć, czyli mieć taki porządek. No i przede wszystkim, żeby się lepiej czuć, odnaleźć się w tym wszystkim. Dobrze, sugerowany kolor <clears throat> dla byka to będzie różowy. Nie wiem, czy to widać. Różowy kolor. O czym mówi różowy kolor? Przede wszystkim to jest kolor <clears throat> miłości, to jest kolor przyjaźni, kolor ciepła. No i też to jest taki symbol przede wszystkim uniwersalny. Symbol takiego szczęścia, ale też uniwersalnego. W każdej, czy to będzie w parze, czy to będzie w przyjaźni, czy w pracy, gdziekolwiek. No, ale to też jest kolor przede wszystkim, który uspokaja, czyli taki delikatny, delikatny, który nadaje taki właśnie ton spokoju, przede wszystkim takiego wyluzowania i odpoczynku.
Jeżeli chodzi tutaj o zapach, byki może powinny iść właśnie w markę Jeana Louisa Scherrera. W głowie bergamotka, mandarynka. Jeżeli chodzi o serce, to miód, tuberoza, lilia na przykład. A u podstawy będzie na pewno piżmo, <clears throat> heliotrop, drzewo sandałowe. Czyli taka podstawa. I teraz tak, jeżeli chodzi o kolendę, czyli coś takiego bardzo nastrojowego, czyli to jest oj maluśki, maluśki. To jest bardzo fajne, ponieważ te wszystkie takie, jak dawniej właśnie śpiewanie kolęd, czy pastorałek, czy chodzenie właśnie do kościoła, czyli na pasterkę, no coraz mniej to jest takie właśnie praktykowane, więc <clears throat> to jest miłe przede wszystkim. Dobrze, i teraz tak, jeszcze motylek. Kup sobie coś ładnego, może właśnie na święta, czy na Nowy Rok. Tak, i tutaj mamy jeszcze kawał. <clears throat> Nie wiem, czy to widać. Kawał anegdoty o lekarzach. Przyjacielu, swoje wyzdrowienie zawdzięcza panu wyłącznie swojemu młodemu organizmowi. O, to dobrze, a już miałem panu płacić. Mhm. No i co? I jeszcze mm, przede wszystkim jaki zmysł tutaj będzie mm, dla mm, byka ważny w dwa tysiące dwudziestym czwartym? Smak. Czuć, to jest taki właśnie zmysł bezpośrednio i pośrednio, czyli czuć, wyczuwać coś, odczuwać, poczuć. <clears throat> To jest takie właśnie bezpośrednio czuć na przykład potrawę, czy smakować, ale też wyczuwać pewne rzeczy z otoczenia. Dobrze, i teraz jeszcze tutaj mamy <clears throat> karty cygańskie. O czym one mówią? Hmm. Karty cygańskie tutaj mówią o, o tym, że trzeba uważać na, na konflikty. Byki powinny uważać na konflikty mm, i różnego rodzaju właśnie zatargi. Przede wszystkim nie wchodzić w chaos tam, gdzie jest głośno, ale też samemu uważać, aby mm, nie rozpoczynać i uważać właśnie na takich ludzi głośnych, roszczeniowych. Tutaj też sprawa może dotyczyć jakiejś starszej osoby, czyli może kobiety, matki, szefowej, kogoś właśnie z otoczenia.
I te porozumienia właśnie mogą być na przełomie grudnia i stycznia, dlatego trzeba właśnie mieć to na uwadze. Mogą właśnie takie problemy wyjść na pierwszy, na pierwszy plan, no ale trzeba być przede wszystkim mądrym, trzeba do tego podejść tak na cicho, na spokojnie, żeby nie jątrzyć. No i tutaj jest właśnie takie życzenia, czyli świąteczne dla byka. <clears throat> Wiary, która przenosi góry, nadziei, która nigdy nie gaśnie, miłości, która jest światłem życia. Niech narodziny Chrystusa zwiastują dobre nowiny, wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Dziękuję.